Miałam, no.
No, to ustaw się pod ścianą.
Dobra.
No, stoję.
Dobrze, słyszał pan swoje zarzuty?
Wchodzi służba więzienna.
Ta, zmniejszymy coś, nie?
Dobra, pachnąłem.
Ja pierdolę!
Nie?
No nie wiem. Czy
Ja pierdolę, ona
Dlaczego nie?
zmniejszasz coś?
siebie wysłała!
Mija?
Ona siebie wysłała!
Pierdolisz!
Ja.
Ja!
Żartujesz! <laughs> Jak się wysłała? Jak ona to zrobiła? Jak to możliwe? Nie pierdol, nie pierdol, nie pierdol!
Aż ja jem.
Wysłała się! Wysłała się, bo widzę zdjęcie! Widzę zdjęcie! <laughs> Brawo, Mija, brawo. Gratuluję.
Ja pierdolę, jak